Hej, witajcie drodzy widzowie, Aryko dwieście sześćdziesiąt pięć, poczekajcie na moment, muszę ustawić w miarę prosto i przykręcić, bo mnie szlak trafi. No i teraz jest chyba prościej niż było. I zaczynamy spotkanie Bayern Monachium L B Strasburg jedna ósma. Rewanżowe spotkanie Bayern Monachium Strasburg. Dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej się zmierzą te dwa zespoły. W ramach rewanżu jednej ósmej, bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Ja gram oczywiście Bayernem Monachium. No to zimę zróbmy. W sumie jeszcze wiosny jako takiej nie ma. Jest ta pierwsza. O, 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 mamy. Gdzie ta piłeczka? Więc zaczynamy Ligę Mistrzów i gram Bayernem.
Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy w Przelewie i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Bayern Monachium zmierzy się z Salzburgiem.
Gospodarze uchodzą za murowanego faworyta i chyba nie ma co do tego wątpliwości. Ale muszą pamiętać, że każdego rywala trzeba szanować, bo jeśli go zlekceważą, to wynik żadnego meczu nie jest pewny. Wiele już mieliśmy w przeszłości dowodów na prawdziwość tego stwierdzenia. Muszą po prostu zagrać na swoim poziomie i wtedy awans będzie.
Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto cztery do zera wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
Nie wiem, co jest dla mnie. Dobra. Pepsi Max już piję też.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Udane wejście w przeciwnika. Wyszedł sam na sam, uwaga!
Yes!
Bramka!
Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, ale to powiem na koniec.
Oglądamy teraz ten kapitalny niesamowitą akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy.
Ale nie zapomnijcie też obstawić wyników w komentarzach. Jak, jak nie macie pomysłu, co napisać w komentarzach, to obstawcie wynik.
Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie.
Ten, który trafi w punkt, wynik, przypnę serduszko, w, jeżeli trafisz w komentarzu pod tym filmem wynik, więc przypnę ci serduszko wtedy i polubię komentarz.
Brawo!
No to mamy jeden do zera.
Zróbmy tak, umówmy się tak, drodzy widzowie. Kto trafi w punkt wynik, przypinam serduszko w komentarzu, jak dobrze wytypujecie wynik.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę.
Dlatego
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje.
nie zapomnijcie właśnie z tego zrobić.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego.
Aj.
Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobrze, teraz mija rywala. Czy będzie z tego remis? Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. A teraz piłką Müller. Thomas Müller, okazja! Gol, proszę Państwa!
Pięknie!
To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Tak się, panie, gra.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
No to mamy dwa do zera. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Szansa na poprawę wyniku.
Nie.
Słupek, ale to jeszcze nie koniec. No tak,
Czekajcie.
No. No i dobra, to idzie tu, to idzie tu. Ja pierwszego maja, no.
Teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę, ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Ładne minięcie, może, ale może teraz będzie szansa. Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już trzy bramki przewagi.
Yes! Ten bramkarz się łamał, chłop. Przepraszam za lokowanie produktu. Yy, muszę to zdjąć, bo mi to przeszkadza. A w międzyczasie było lokowanie produktu, przepraszam. A teraz mi lepiej, nie, nie żeby nic nie było w kadrze. Samo. Okej.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, a sam strzał był już formalnością. Z takiej odległości ciężko nie trafić.
Dobra.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Nie daje się teraz zatrzymać. Jak on to zrobił?
Urlaj!
Niesamowite!
Potrafi jednak chłop bronić, przynajmniej wirtualnie.
Atakujący nie bił wyniku, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Zbyt łatwo oddana piłka. Dobry teraz miał pomysł Müller. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Na jedenasty metr z rogu. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Müller powinien wykorzystać tę okazję. Brawo, cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Centra w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego.
Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, że to oni sobie ułożyli rywala, który im teraz nawet nie podskoczył.
<laughs>
Tylko minuta dodatkowego czasu. Dobrze go tam wypuścił. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
No ten chłop.
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Eee, nie ten Urlaj normalnie w tym bramce. No dobrą sprawą, nie wiem, czy robić zmiany teraz? Może poczekam. Chociaż nie, yy, Coman to jest lepiej, lepiej ten, lepiej zrobić Gnabry, Sabitzer za Millera, żeby byli tu wypoczęci. O właśnie, i zróbmy jeszcze po Moting, żeby lewy wypoczął.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. No i po ataku zagrożenie minęło. No i po zagrożeniu dobry odbiór. Christensen. Ładne dogranie na dobieg. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. Przesadził teraz z siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Chyba za bardzo się podpalił. Wystarczyłoby lżej, ale celniej.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Traci tę piłkę bez faulu. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Gdzie się pchasz, panie?
Christensen. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Piłka oddana przeciwnikom. I teraz dobra okazja do kontry. Piłka trafia do Sabitzera. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
I po tej bramce jest cztery zero. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Serio?
Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Taki mis, takie strzał, to co możesz...
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku.
Takim strzałem
Bez trudu radzi sobie z rywalem. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu.
w życiu. <laughs>
I akcja zastopowana. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Wyszedł sam na sam, uwaga! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Piłka wybita przez bramkarza, bardzo dobra interwencja. Dobra okazja na bramkę.
Halo, karny!
Zapoznał niebezpieczeństwo obrońca, dobra interwencja.
E, panie, tam karny powinien być.
Chcę, żeby w następnej, w następnej Fifie, żeby był system V A R.
I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Bo to jest ławka. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Czy trafi do siatki? Blokuje uderzenie. Proszę, kolejny zblokowany strzał. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Błyskawiczne wyjście, które mogło zagrozić bramce, ale nie tym razem. Spalony.
Dobry pomysł, podanie za plecy obrony, no ale trochę było za dużo pośpiechu w tej sytuacji. Trzeba będzie poszukać kolejnej okazji i uważać, żeby znów nie spalić. Przy wysokim tempie gry i wysoko ustawionej obronie to niełatwe zadanie.
Koniec meczu.
Właśnie nie zapomnijcie skomentować z wynikiem, o jaki obstawiacie.
Trzy punkty. Dobra pozycja startowa przed kolejnymi spotkaniami fazy grupowej.
Zostawić łapkę w górę, komentarze, e, właściwie inne też, jak oprócz tego wyniku, co obstawiacie.
Nowa sędzia ustawia poprzeczkę wysoko. Przeciwnik nie może zdobyć punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekt.
Nie zapomnijcie właśnie łapek w górę, sub z dzwoneczkiem. Do usłyszenia, trzymajcie się.
Z pewnością po tym meczu będzie gwiazdą wieczoru.
Jutro słyszymy się w meczu rewanżowym z P S G Real Madryt, a dzisiaj bardzo dziękuję, łapki w górę, suby z dzwoneczkiem,
Zawsze sercem z drużyną. W zasadzie trudno wskazać słabe strony tego występu.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył.
komentarze nie zapomnijcie.
Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać.
Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa!
Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.